To jest Warszawa, ZAKSA Kędzierzyn-Koźle. Rozpoczynamy od opinii kapitanów, których za chwileczkę zwolnimy. Także Paweł Chudik, proszę o ocenę spotkania.
No nie było to jakieś spotkanie ani z naszej strony, myślę, że ani ze strony Kędzierzyna na jakimś wysokim poziomie, po prostu dużą rolę odgrywała dzisiaj zagrywka, który zespół trafił zagrywkę, potem był w stanie zablokować. Nam się to udało tylko w jednym secie. Kędzierzynowi się to udało w trzech setach i dlatego 3 punkty dla Kędzierzyna. No my ciągle myślę, że robimy po prostu za dużo, dużo jakichś, nie wiem, nie chciałbym tego nazywać niepotrzebnych błędów, bo to jest takie słowo, które każdy używa i bardzo mi się nie podoba. Ale po prostu mało precyzyjnie gramy i to jest na razie nasz kłopot na każdej pozycji. Gratulacje oczywiście dla Kędzierzyna, dla nich są to bardzo ważne 3 punkty. Dla nas szkoda, bo jeden by się nam na pewno przydał.
Tyle, tak? Tak. Dziękujemy. Marcin Nowak.
Cieszymy się na pewno ze zwycięstwa przed tym meczem. Rzeczywiście myśleliśmy o trzech punktach i wiedzieliśmy, jakie one są dla nas cenne. Udało się nam to zrealizować. Po raz kolejny mamy nauczkę jakby takiego przestoju. Teraz w tym dzisiejszym meczu akurat w trzecim secie czasami zdarza nam się to po pierwszym. I musimy na pewno z tego wyciągnąć wnioski, bo generalnie w każdym meczu mamy takie przestoje i tutaj na pewno musimy nad tą koncentracją i pełnym zaangażowaniem w dalszym ciągu pracować, bo to często spowoduje, że przegrywamy seta, a czasami i mecz, i dlatego tutaj tu jest ten problem, który za każdym razem się pojawia. Cieszymy się ze zwycięstwa, no i myślę, że wszystko jeszcze przed nami w tym sezonie, dlatego pełna koncentracja i w dalszym ciągu będziemy pracowali nad jeszcze lepszym wynikiem i lepszą formą.
Dziękujemy. Jakieś pytania do kapitanów? To dziękujemy panom.
Dziękujemy. Dzięki. Cześć, do widzenia.
Przed nami opinia szkoleniowców. Pan Jerzy Taczała, bardzo proszę o spotkanie.
Przede wszystkim chciałem pogratulować zwycięstwa za 3 punkty zespołowi z Kędzierzyna. Byli w dzisiejszym meczu na pewno zdecydowanym faworytem i to nie podlegało wątpliwości. My tutaj mogliśmy ewentualnie powalczyć o punkty pod jednym warunkiem, że zagralibyśmy bardzo, a to bardzo dobre spotkanie. Musielibyśmy zagrać na maksa swoich możliwości, to wtedy mielibyśmy szansę tutaj powalczyć o jakiś punkt. No to, co powiedział Paweł, no naszą bolączką na razie jest przyjęcie zagrywki, regularne przyjęcie zagrywki. Zespół z Kędzierzyna ma bardzo dobrą zagrywkę. Jeśli w meczu oni wykonują tą zagrywkę bardzo trudno, to naprawdę jest trudno się z nimi gra. Mają dobrych środkowych blokujących, ustawiają dobrze blok, zorganizowani są dobrze w obronie, więc tutaj kończyć piłki na podwójnym, na potrójnym bloku jest bardzo trudno i dlatego tak to dzisiaj w tych trzech setach wyglądało.
My zagraliśmy bardzo dobrą zagrywką w trzecim secie <clears throat> i nie robiliśmy błędów w przyjęciu przede wszystkim. Gdzieś Kędzierzyn odpuścił trochę zagrywką w trzecim secie i tutaj mieliśmy szansę nawiązać z nimi walkę i tego seta wygraliśmy. Szkoda mi trochę tego czwartego seta, bo do stanu tam 10, chyba 8 graliśmy dobrze. I Łukasz poszedł na zagrywkę i Brazylijką swoją gdzieś spowodował to, że <laughs> zrobili 6 czy 7 punktów pod rząd, zrobiło się 16-11 i to był taki już chyba gwóźdź do trumny. Zawodnicy już nie potrafili się podnieść z tego stanu. No trudno. My mamy inne cele niż Kędzierzyn. Kędzierzyn, wiadomo, walczy o czwórkę, czego im życzę serdecznie. Natomiast my walczymy o utrzymanie. No i to było dzisiaj widać na pewno.
Dziękujemy. Andrzej Podlaski.
No ja powiem tak, na pewno z 3 punktów się cieszymy, dlatego że mówię, w lidze się gra o punkty, także te 3 punkty dla nas bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza w kontekście tych wyników, które mają miejsce w lidze. W dniu dzisiejszym Jastrzębie wygrało w Olsztynie. To, że potrafimy grać w siatkówkę, to pokazały dwa pierwsze sety, gdzie faktycznie realizowaliśmy założenia taktyczne i dobrze pograliśmy zagrywką, bardzo dobrze funkcjonował układ blok-obrona. Natomiast niestety set trzeci pokazał któryś raz z rzędu, że po prostu tu po dwóch wygranych setach siada na tę koncentrację i to było w dniu dzisiejszym znowu ewidentnie nie widać. Po prostu mówię, ta liga jest bardzo mocna, tu nie można pozwolić sobie na chwilę słabości, na chwilę dekoncentracji, bo po prostu tu jeżeli w ten sposób się, powiedzmy, podejdzie do seta czy do meczu, to się wygrać nie wygra. Tutaj trzeba grać na maksa z każdym tym, to już pokazał nam mecz czy z Sosnowcem, czy powiedzmy mecz w Radomiu, czy nawet w dniu dzisiejszym, także nad tym musimy pracować. Myślę, że do playoffów jeszcze jest troszkę czasu i tak jak mówię, no musimy przede wszystkim grać spokojnie swoją grę.
Dziękujemy. Jakieś pytania do szkoleniowca?
Jeżeli nie ma, to zapraszam na pizzę jakieś.
Dziękujemy.